Witam Państwa, dzień dobry. Krzysztof Kantor, Bayer Crop Science. Proszę Państwa, krótka prezentacja na temat palety naszych produktów. Mamy tradycyjną chemię. No i chciałbym tutaj zakomunikować, że to, o czym pan doktor tutaj mówił, no wprowadzamy w tym roku też po raz pierwszy nasz preparat biologiczny. Proszę Państwa, telefon komórkowy do mnie, gdyby ktoś chciał zadzwonić, ma jakieś pytania. Bardzo proszę, można dzwonić. Proszę Państwa, Luna, nasz sztandarowy produkt, jeden z dwóch z rodziny Luna, Luna Sensation, produkt zwalczający szarą pleśń, białą plamistość, mączniaka, antraknozę i skórzastą zgniliznę. Dawka zero przecinek osiem litra na hektar, dwa maksymalnie zabiegi w sezonie wegetacyjnym. Bardzo krótka karencja, bo tylko trzy dni. Proszę Państwa, oczekujemy na początku tego sezonu rozszerzenia rejestracji o malinę, porzeczkę i borówkę. Proszę Państwa, porównanie programów ochrony truskawek, bo Luna to nie tylko dobre zwalczanie chorób, ale także dodatkowo korzystny wpływ na przechowywanie owoców. I to tutaj, proszę Państwa, na tym slajdzie chciałbym Państwu pokazać. E, owoce zebrane w dobrej kondycji i przechowywane cztery dni w temperaturze pięć stopni. Po naszym programie te owoce wyglądają tak, a po programie standardowym wyglądają tak. Czyli oprócz tego, że preparat dobrze działa na choroby, dodatkowo wpływa na dobre przechowywanie owoców. Parę słów o Teldorze. Produkt starszej generacji, ale ciągle potrzebny, doskonały w strategii antyodpornościowej, chroni truskawki, maliny przed szarą pleśnią, zamieraniem pędów malin, dawka półtorej litry na hektar i tylko jeden dzień karencji. Proszę Państwa, i tutaj pan doktor zapowiadał, że pewnie w niedługim czasie. Ja Państwu mówię, że już od tego roku preparat biologiczny Serenade A S O będzie dostępny w sprzedaży. Jest to fungicyd biologiczny, a ponieważ biologiczny, oczywiście bezpieczny dla środowiska i dla konsumenta, przydatny w integrowanych produkcjach, zwłaszcza tam, gdzie ktoś oczekuje braku pozostałości, zwłaszcza w tych ostatnich przedzbiorczych terminach wykonania zabiegu. Preparat jest dopuszczony w rolnictwie ekologicznym, nie ma karencji, bo to produkt biologiczny.
I co, proszę Państwa, zawiera? Zawiera szczep bakterii Bacillus subtilis. Wygodna, płynna formulacja. Nie ma specjalnych wymóg dotyczących przechowywania. My mamy jeszcze jeden produkt biologiczny, to zapraszam po informację na y, nasze stanowisko. Przy tamtym są pewne obostrzenia, tutaj obostrzeń żadnych nie ma. Produkt będzie dostępny w każdym sklepie, w każdym dobrym sklepie ogrodniczym. Rejestracja zwalcza szarą pleśń, mączniaki, zgniliznę twardzikową, alternariozę i chroni przed chorobami bakteryjnymi. Proszę Państwa, jak działa? Polecam z ograniczeń czasowych, dzisiaj tego nie będę pokazywał, wejść sobie na portal YouTube, tam zobaczyć, jak produkt działa. W skrócie, działa kontaktowo na patogeny. To nie jest produkt, który działa interwencyjnie, on działa kontaktowo, głównie zapobiegawczo na grzyby, działa również na bakterie. Indukuje odporności naturalne rośliny, przez co roślina jest zdrowsza i to wpływa bezpośrednio na wysokość i jakość plonu. Skuteczny, gdy jest stosowany zapobiegawczo. Podkreślam to jeszcze raz, bo wiele produktów różnie bywa testowanych. Zastosujcie go tak, jak my polecamy i wtedy będziecie Państwo zadowoleni. Aktywuje naturalne mechanizmy obronne, to co roślina naturalnie ma w sobie. Jaka jest dokładny zakres rejestracji? Truskawka pod osłonami, szara pleśń, dawka osiem litrów na hektar, marchew, alternarioza, sałata, szara pleśń, pomidor, papryka, bakłażan, dawka taka sama. Planujemy w niedługim czasie rozszerzenie o kolejne rośliny. W wielu krajach Serenade A S O jest zarejestrowany jako również bakteriocyd i możliwe jest obniżenie dawki do pięciu litrów, ale z, ze stosowaniem wspomagacza olejowego. Na przykładzie program ochrony truskawki ze Stanów Zjednoczonych, gdzie jest odmiana Serenade, która jest stosowana wcześniej doglebowo, i jest Serenade to A S E, które my produkujemy i które Państwu polecamy. Może być do na przykład końcowych zabiegów tuż przedzbiorczych. Produkt działa również ograniczająco, jeżeli chodzi o choroby z rodzaju verticillium. Tylko warunek jest taki, że trzeba go zastosować doglebowo, nieco wcześniej, ale też działanie tego produktu jest zauważalne. Przy kontroli gdzie porażenie na kontroli było w granicach dwadzieścia sześć do dwudziestu siedmiu procent, działanie produktu na poziomie kilkunastu procent, czyli działanie widoczne. Proszę Państwa, i porównanie teraz programów, programów z tradycyjnej chemii i wpleciony preparat biologiczny. Zobaczcie, jak to wygląda. Kontrola, gdzie porażenie w czasie zbioru bardzo wysokie, pięćdziesiąt kilka procent. To jest dobra kontrola, bo wtedy widać, co tak naprawdę preparaty i co programy potrafią zrobić. I ocena jest również porażenia po przechowywaniu sześciu dni. W kontroli tak to wyglądało i program Serenadę, gdzie stosowaliśmy, zobaczcie tutaj, Pomarsol, Luna, Luna, Teldor. Jest, to jest ten program pierwszy. Program drugi, Pomarsol, Forte, Luna, Luna, Teldor i na koniec Serenadę. To jest program drugi. I program trzeci, dwa zabiegi Luną i trzy zabiegi preparatem Serenadę. Jak widać, działanie jest widoczne. Nie da się niestety, proszę Państwa, w naszych warunkach i według naszych oczekiwań oprzeć programu ochrony tylko i wyłącznie o produkty biologicznie działające. Natomiast one są doskonałe do tego, żeby je wpleść w swój tradycyjny program ochrony roślin. Jak to zrobić? Proszę Państwa, skuteczność programów zwalczania szarej pleśni, którą my robiliśmy w naszej stacji doświadczalnej w Kozietułach. Skuteczność Pomarsolu, Luny i Serenadę. Widzicie Państwo, preparaty dobrze przebadane. Mamy doskonałą wiedzę. W związku z tym możemy też zarekomendować obniżenie dawki Serenadę A S O do pięciu litrów, ale z adiuwantem, ze wspomagaczem, który poprawia przyczepność tego produktu, obniża zmywanie, w związku z tym utrzymuje dalej dobrą skuteczność. To jest również, to są zdjęcia z, z Kozietuł. Proszę Państwa, kluczem oczywiście jest dobrać dobry preparat, ale go też dobrze zastosować. Trzeba wiedzieć, kiedy to zrobić. Przewidzieć tą infekcję i my, proszę Państwa, za pomocą naszych systemów potrafimy to stwierdzić. Tutaj na tym przykładzie, zgodnie z tym, co nam system podpowiadał, a o nim powiem za chwilę, tak zastosowaliśmy z pełną satysfakcją według jego zaleceń. Pierwszy był Serenade, potem była Luna Sensation, w okresie międzyzbiorczym preparat Teldor. Proszę Państwa, Vademecum to taki program, zbiór kilku działań, z którymi wychodzimy do Państwa. To jest również akcja Grunt to Bezpieczeństwo, to są działania promocyjne, to są szkolenia i warsztaty w sezonie dla partnerów handlowych, program lojalnościowy i akcje specjalne. Proszę Państwa, w dwa tysiące szesnastym roku oferujemy, oferujemy Państwu sygnalizację. Jeżeli Państwo wejdziecie na stronę bajerowską albo na stronę Jagodnika, będziecie mieli dostęp do informacji odnośnie najgroźniejszych patogenów jabłoni, gruszy, drzew pestkowych i truskawek. Te kropeczki tutaj to macie stacje, które będą dostarczały informacji. To są głównie stacje w Małopolsce, rejon warzywniczy, jest rejon lubelsko-świętokrzyski i jest tutaj Polska Centralna, również Państwa rejon też ma pokrycie w tych stacjach. Także zachęcam, przed wykonaniem zabiegu w tym roku wejdźcie, zobaczcie. My będziemy podpowiadać, jaka jest szansa, jakie jest ryzyko danym patogenem, daną chorobą. Wtedy Wy podejmiecie decyzję, jaki preparat będziecie wybierać. Proszę Państwa, grunt to bezpieczeństwo, bezpieczeństwo związane ze stosowaniem oryginalnych środków ochrony roślin. Produkty, które najczęściej podrabiano w zeszłym roku, udające wschodnie etykiety, produkt Calypso, produkt Envidor. Proszę Państwa, część preparatów działa, w sensie rolnik widzi, że mszyce spadają, szkodniki również, a na części bywa tak, że jest spalona kwatera. Takie w Grójcu też w zeszłym roku zdarzały się różne historie. Cechą wspólną jest zawartość substancji, których nie ma w Unii Europejskiej dopuszczonych od przynajmniej piętnastu lat. To są jakieś śmieci, które są zapakowane w takie, w takie butelki. Wy obserwujecie, że to działa, ale jeżeli owoce dacie później do badania, wychodzą rzeczy, których w Europie nie ma już od kilkunastu lat. To ku przestrodze. Envidor, proszę Państwa, też już dzisiaj wywoływany. Przypomnę tylko akarycyd o długim mechanizmie działania, produkt kontaktowo działający, ingeruje w procesy syntezy tłuszczów, działa na roztocza odporne na inne akarycydy. Można go mieszać na przykład z filtakiem. Podnosi się wtedy skuteczność. Dobierając wspomagacz olejowy, pamiętajcie o tym, żeby to był wspomagacz, który nie będzie wciągał preparatu do środka. To jest produkt kontaktowo działający. Produkt ma leżeć na powierzchni liścia, przędziorek ma chodzić po tym, pobierać substancje i tak to działa.
Oprócz tego, że długo działa, dobrze działa, jest preparatem również bezpiecznym dla biedronek, złotooków i innych organizmów pożytecznych. Proszę Państwa, przykładowy program ochrony truskawki e, przeznaczonej na wczesny zbiór. Mamy Envidor, mamy Decis, Siltac Envidor, fungicydy Serenade, Zato, Pomarsol, Luna Sensation, Teldor, Serenade i Basta do y, palenia przyrostów, a w truskawkach w odmianach powtarzających jest Envidor, Decis, Siltac, nie ma tutaj Envidoru. Proszę Państwa, przypominam tylko jeszcze dziesiąty i jedenasty luty, Centrum Konferencyjne Mazurkas, Ogólnopolska Konferencja Roślin Sadowniczych. Zapraszam serdecznie. Gdyby ktoś z Państwa miał jeszcze jakieś pytania, jestem na swoim stoisku i zapraszam do rozmowy. Dziękuję bardzo.